Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj wspaniała pogoda. Jesteśmy na stadionie Sandecji. Tutaj za chwilę, może nie dzisiaj, ale za kilka dni będzie tłum ludzi, bo zaczynamy już mecze. Natomiast dzisiaj jest pusto, a ja wykorzystałam to, żeby zaprosić naszego gościa i za chwilę Państwo zobaczą, kto tym gościem jest.
Uwaga, trzymaj, z całej siły. Brawo! Brawo.
Ale jazda. Witam Państwa bardzo serdecznie. W tym tygodniu kolejny wywiad. Tym razem znajdujemy się we wspaniałym miejscu, mianowicie na stadionie Sandecja. Wspaniała pogoda i mój wspaniały gość, tym razem młody, utalentowany człowiek, sportowiec, który pasjonuje się piłką nożną, a mianowicie freestyle football. Za chwilę nam opowie coś na ten temat, skąd ta jego pasja, skąd czerpie siły na treningi, kim się inspiruje. Natomiast ja chcę przypomnieć, że nasze cotygodniowe wywiady mają przede wszystkim przybliżyć bardzo ciekawe miejsca w Nowym Sączu, abyście mogli, przyjeżdżając do naszego pięknego miasta, przyjść tutaj, zobaczyć, nie tylko podychać powietrzem właśnie naszego wspaniałego miasta, ale zobaczyć miejsca historyczne, miejsca, które naprawdę warte są zobaczenia. Po drugie, w tym programie chodzi o to, żeby pokazać ludzi, młodych, utalentowanych ludzi z pasją, którzy gdzieś się skrywają w zakamarkach swoich domów, a jednak powinno być o nich głośno, ponieważ robią coś naprawdę wielkiego i powinni swoje pasje uaktywnić i pokazać właśnie całemu światu. Taką osobą jest Grzegorz Noworolnik.
Witam serdecznie.
Witamy Cię serdecznie, bardzo mi miło, że zdecydowałeś się tutaj przyjść. Przede wszystkim taki wspaniały pokaz, który przed chwilą widzieliśmy, wykonałeś. Grzegorz jest uczniem zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Starym Sączu, teraz już zespołu szkół w Starym Sączu.
Tak.
I jest osobą, która jest niezwykle skromna, jak gdzieś tam go na Facebooku odkryłam. Grzesiu, powiedz mi, tak naprawdę jak długo zajmujesz się piłką nożną, czyli freestyle futbolem i skąd właściwie takie zamiłowanie?
Freestyle zacząłem trenować w drugiej połowie 2015 roku, czyli już około 5 lat, niecałe jeszcze. A freestylem, no, zobaczyłem freestyle pierwszy raz, gdy wróciłem po treningu piłkarskiego z klubu do domu. Chciałem obejrzeć jakiś film, poradnik na YouTubie do sztuczek właśnie piłkarskich, lecz przez przypadek znalazłem coś po prostu, gdzie jakiś freestyler robił triki no, freestyle'owe, no i bardzo mi się to spodobało, poszedłem na dwór, no i poszedłem próbować, tak trenuję do dzisiaj.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę jesteś samoukiem. Czy masz jakiegoś nauczyciela, osobę, na przykład kim się inspirujesz, czy bo nie chodzisz ogólnie na treningi takie piłkarskie, prawda? Czy sam uczysz się w domu?
Takie szkółki freestyle'owe jest tylko chyba dwie albo trzy w Polsce.
Mhm.
No i no, blisko mnie nie ma nigdzie takich, więc trenuję w domu, ale nie ma żadnej, no w sumie chyba nie ma różnicy, żeby trenować gdzieś w szkółce czy w domu.
Mhm.
Wystarczy, że obejrzy się poradnik na YouTubie, to już można się nauczyć. Ale freestyle też jest taki, że samemu można wymyślać swoje triki, wyrażać się przez to swoją osobowość.
Mhm. Rozumiem. Ale to jest tak naprawdę takie samozaparcie, taka samodyscyplina, prawda? Takie, bo czasami wiadomo, bywają porażki, czasami coś ci się nie uda, czyli można powiedzieć, że tak łatwo się nie poddajesz, prawda?
No tak, bo freestyle jest taki, że im więcej próbujemy, tym bardziej utrwalają nam się ruchy oraz mięśnie do danych trików i przez to się uczymy.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, jakie jest twoje największe osiągnięcie? Bo wiem, że zająłeś czwarte miejsce w Pucharze Polski, właśnie freestyle futbolu. Gdzie to było? Opowiedz mi trochę o tej sytuacji.
To było w Błaszkach w województwie łódzkim.
Mhm. Długo się przygotowywałeś?
No, nie przygotowuję się szczególnie pod zawody, ponieważ wychodzę na scenę i gram to, no to, co mi przyjdzie do głowy.
Rozumiem. A dużo było konkurencji jak gdyby Czy w ogóle z całej Polski, prawda? Były osoby?
No tak, na zawody przyjeżdżają ludzie z całej Polski, no a na tych zawodach było, jeżeli się nie mylę, coś około 80 ludzi.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy ty udzielasz na przykład jakichś pokazów, czy występujesz gdzieś na jakichś festynach, bądź też innego rodzaju wydarzeniach?
Tak, występuję na festynach, na różnych takich rzeczach. No gdy tylko ktoś chce, piszę, no i robię pokaz.
Mhm. Czyli powiedz mi, gdzie można Cię znaleźć w sieci, żeby na przykład Cię znaleźć, napisać do Ciebie, zaprosić Cię?
Mam stronę na fanpage'u Grzegorz Noworolnik Football Freestyler lub też na Instagramie grzechu.fs. No i tam dodaję więcej trochę rzeczy niż na fanpage'a.
Mhm. Czyli te wszystkie strony, proszę Państwa, będzie można pod wywiadem tutaj zamieścimy i będzie można napisać do Grześka, będzie można umówić się z nim ewentualnie na jakieś występy, bądź też małe szkolenie, prawda? Bo Grzesiek jest bardzo otwartym młodym człowiekiem. I jeszcze jedno pytanie na koniec. Jakie są Twoje plany na przyszłość?
No na pewno starać się być lepszym, rozwijać się ciągle w tym, ale no moim takim największym marzeniem jest z tym związanym, żeby reprezentować Polskę na Mistrzostwach Świata Red Bull Street Style. Są to najbardziej prestiżowe zawody świata w sumie, ponieważ są one organizowane przez Red Bulla. No i jedzie na nie tylko jedna osoba z danego kraju, która wygra mistrzostwa danego kraju, czyli na przykład kto wygra Mistrzostwa Polski, ten jedzie na te zawody, a te zawody są organizowane co 2 lata.
Czyli życzymy Ci tak naprawdę, żeby Twoje marzenie się spełniło. Życzymy Ci dużo siły, determinacji i samozaparcia. Ja zapraszam do obejrzenia stronek, gdzie Grzesiu prezentuje wszystkie swoje umiejętności freestyle football. A ja serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny wywiad właśnie z tej serii Poznajmy Nowy Sącz i wspaniałych ludzi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.